Na rynku widzę, czy może zwłaszcza wśród przedsiębiorców, jest popularny taki pogląd, że przecież ja mam biuro rachunkowe, bardzo dobre, bardzo się lubimy, płacę na czas faktury, więc biuro za mnie wszystko zrobi. No to niestety jest nieudany, jest to nie do końca prawdziwy pogląd. Ja mam taką metaforę, ostatnio też ją wrzuciłem gdzieś na social media i spotkała się z dosyć dużym jakby taką aprobatą czy odbiorem pozytywnym, a mianowicie napisałem tak, że wyobraź sobie, że masz super jakiś sportowy, bardzo luksusowy, fajny samochód, masz super mechaników, super gościa od wymiany opon, świetnego faceta od ubezpieczeń, jeszcze lepszy garaż, to auto jest naprawdę idealne i wokół tego auta jest zespół fachowców i chciałbyś tym autem cieszyć, korzystać z niego, jest tylko jeden drobny problem, nie masz prawa jazdy. Więc zobacz, to auto tak naprawdę nic ci takiego ciekawego nie da, mimo że jest wokół niego cały sztab ludzi. Tak samo będzie z KSeF-em. Możesz mieć świetnie działającą firmę, księgową, prawników, jakichś specjalistów podatkowych, świetny zespół w firmie, ale są pewne zadania, które to ty jako przedsiębiorca będziesz musiał wykonać i właśnie to jest to metaforyczne prawo jazdy. Jeżeli chodzi o tych naszych mikro czy małych przedsiębiorców, ja bym tutaj w formie takiej nawet checklisty podszedł do sprawy i powiedział, co oni muszą zrobić tak naprawdę no, krok po kroku, takim bardzo prostym ludzkim językiem. Na pewno zacząłbym od tego, że trzeba sprawdzić czy potwierdzić, czy mamy w ogóle profil zaufany, ewentualnie podpis elektroniczny. Wielu z nas ma tego typu instrumenty od dawna jako przedsiębiorcy, natomiast spotykam się z tym, że nie wszyscy to mają. Czasami one oczywiście są bardzo wygodne w wielu obszarach naszego życia, ale da się dzisiaj bez nich funkcjonować. Jak ktoś nie chce załatwiać sprawy przez internet, tylko woli iść do banku, na pocztę czy do urzędu, ma na to czas, jest to dzisiaj możliwe. Niewygodne, ale możliwe. W KSeF-ie tak nie będzie, bo samo zalogowanie się, tak jak powiedziałeś, do tej ogromnej bazy danych, do tego właśnie krajowego systemu faktur, będzie wymagało pewnej autoryzacji i ona będzie już wyłącznie elektroniczna. Najprostszym kanałem oczywiście będą te kanały rządowe, czyli profil zaufany, mObywatel, e-dowód czy system bankowości elektronicznej. Można korzystać też z rozwiązań prywatnych typu kwalifikowane podpisy elektroniczne. Tutaj nie ma to znaczenia, ale musimy się uzbroić w co najmniej jeden z tych instrumentów, czyli rządowy podpis, profil zaufany lub prywatny podpis kwalifikowany. I w KSeF nie wybaczy nam, jeżeli tego nie będziemy mieli. Jeżeli tego nie będziesz miał, nie będziesz w stanie zalogować się do platformy KSeF na swoje konto podatnika, chociażby po to, żeby w ogóle udzielić dostęp swojej księgowej do pracy na twoim profilu, tak? Więc to jest warunek.
Czyli to jest taki klucz do tego magazynu.
To jest tak, to jest ładne słowo, to jest klucz do magazynu, a ponieważ magazyn jest cyfrowy, klucz też będzie cyfrowy. I tutaj nie posłużysz się podpisem odręcznym czy zwykłym dowodem osobistym, musisz mieć te cyfrowe narzędzia autoryzacyjne. I to jest tak zwany must have, jak to mówi młodzież, bez tego nie ruszymy.